Witamy w Australii, domowym torze naszego idola Daniela Ricciardo.
Cześć, cześć, cześć! K T D wita Was i Głeścior też. Miało się zrymować, ale niestety się nie zrymowało.
Tak.
No cóż.
K T D wita was, a Głeszczek idzie w las, bo ma jeden przecinek trzydzieści osiem naprawy. Jak zawsze.
Uuu.
Okay, that's all the checks complete. We're ready to go.
No.
No to ja jadę, no. I tak będziesz lepszy ode mnie, no ale...
Nie, ja w kwalifikacjach jestem cienki. A mam jakiś wyciek. Ale tak naprawdę to jeszcze pewnie inaczej mi słychać, bo mam jeszcze awarię z słuchawkami. <laughs> Dlatego.
Nie, nawet nie jest źle.
Nie jest źle?
Było gorzej, było gorzej w, jakby w garażu, a teraz jest okej.
Jak była cisza. A. No to dobrze.
Jak mógł.
A Luis cię może pobić, z tego co wiem. Słyszałem, że dajesz mu większe prawo do tego niż mnie.
<laughs>
Szczególnie jak jeździmy w jednym zespole. Albo szczególnie jak nie jeździmy w jednym zespole. Nie, bo jak nie jeździmy w jednym zespole, to... to ja cię nie mogę pobić. Nie, ty jesteś dobry na tych kwalifikacjach. Ja się nie potrafię tak skupić co do milimetra na jeden przejazd.
No ja też nie. Czasem mi się uda.
A ja wiesz, że w Bahrajnie to ja byłem ten. Szósty.
W Bahrajnie?
No. Z, szósty czas miałem. Ty miałeś pula. Oglądałem wczoraj. U.
Teraz mam czwarte. A ty masz pierwsze.
Ja wskoczyłem na pierwszy.
Heh. Heh. Chyba ci dali lepszy bolid.
<laughs> Jak w pierwszych dwóch ty miałeś pole position. Ale jeden przejazd i muszę jechać do tego. Chociaż? Potrafisz zrobić dwa dobre kółka? Na tego oponach?
No, zrobiłem. Drugie lepsze zrobiłem.
Lepsze?
Drugie zrobiłem lepsze, no.
No ja już zjeżdżam, mam pięćset w plecy.
Understood. Stopping this lap.
O, ho, ho.
Ja byłem, ja miałem w pierwszej kwalifikacji szóste, a drugie, kurde, trzecie.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Więc na pewno nie, nie lepszy bolid. Mi się wydaje, że mamy taki sam bolid właśnie.
Mm. Wydaje mi się, że jadę kurde na maksa i widzisz.
A jesteś na torze teraz? Nie.
No, zjechałem.
A ja chyba sobie zaoszczędzę te opony. Nawet jak spadłbym na piąte, to nie będzie źle. Chociaż ja wiem. Ty dajesz jeszcze trzeci komplet, nie?
No jadę, no bo co zrobisz? Trzeba, trzeba próbować.
No. To czekam, będę oglądał.
A mam uwalony bolid. <laughs>
Ale pomiar prędkości masz pierwszy. Najszybszą miałeś prędkość, trzysta trzydzieści pięć. No tu dobrze wszystko jedziesz. Dobrze. To jest kluczowy ten ostatni zakręt przed wyjazdem.
Co ty tu odwaliłeś? Chociaż już masz lepszy czas. Pierwszy sektor masz lepszy od mojego. Drugi nie. I kluczowy będzie ten. Druga pozycja.
Nie. Piąta.
Ale pierwszy sektor masz wygrany. Co się stało w sektorze trzecim? Jakaś żółta flaga. O, zniknęła. Może dlatego, że ja...
Dobra, nie ma sensu, już go nie poprawię.
Ja opuściłem coś.
Mm.
Jesteś ósmy. A ja pierwszy dalej, ale i zbliżył się Verstappen.
Niedobrze, niedobrze.
Moje pierwsze pole! <laughs>
A Australia, jedziemy, proszę Państwa, do góry nogami.
Before it fell victim to a pandemic reshuffling. But now Albert Park is back at the heart of the F one calendar, so welcome to Sun.
Jak to się zakończy, zobaczymy.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Ale moje pole startowe nie napawa optymizmem.
And
Well, I imagine they'll be starting to feel the adrenaline as they
P jeden Gwesior, P osiem K T D osiemdziesiąt pięć.
Strategia.
P osiem czy P dziewięć?
No, ej, chyba. Tak. Ale długo.
Kurde, dłużej tego nie mógł. Strasznie długo. Miałem gorszy start, ale nie taki zły. Coś mnie walnął.
O jest, trochę pojechałem.
E. Teraz Verstappen za mną.
Kurde. Który, Krzysztof, jesteś?
Dziesiąty.
Uuu. Jakieś uszkodzenia?
Nic mi nie idzie. Nie, ale mało brakło.
Ja będę musiał ustąpić Verstappenowi. Taki jest szybki. Siedzi na zderzaku. Zaraz za nim twój ulubieniec Perez.
All right, let's focus now for the rest of the race.
No, ale wyjście na prosto miał gorsze ode mnie. Oponki na drugim okrążeniu już lepiej się trzymają.
Nie, ja mam, kurde, jakbym jechał jakimiś, kurde, taczkami. Nawet Tsunoda mnie wyprzedził. <laughs>
Okay, D R S will be enabled this lap.
Ciężko tu się jedzie.
You can use it when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Jak tam?
No jedenasty na razie. Wyprzedziłem paru gości na starcie, ale nie miałem się gdzie podziać w pierwszym zakręcie i...
To dobrze, że dohamowałeś.
No.
Może złapiesz zaraz przyczepność. Się przestaniesz ślizgać.
There's a new strategy available on the M F D.
Ale by mnie obróciło na ostatnim zakręcie. Straciłem dwieście.
Ja uszkodziłem skrzydło.
Kurde. Obróciło cię?
Nie, uszkodziłem skrzydło Piaskiego. Nie mam, znaczy stare ma pewnie mam, ale co mi to tam.
Zakładasz hardy?
Nie, mediumy. Nie dojadę na hardach. Tyle okrążeń?
No ale startowałeś na mediumach, nie?
Tak.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate.
Uuu, to jeszcze byś musiał zmienić raz.
Looks like a nice stop time.
Ja bym objechał dwadzieścia okrążeń na tym, dwadzieścia cztery.
We're happy with that one. Okay, one stop to go. Just one stop left in this strategy.
No, może masz rację. Ty kurde, ja pierdzielę. Wyświetliłem sobie opony, ile mają, ale nie zdążyłem popatrzeć. <laughs> Kurde, że te komendy głosowe na PlayStation nie działają, nie?
No, to jest lipa.
sześćdziesiąt procent.
Opony?
No. A już ledwo wchodzę w zakręty. Ale jeszcze niby jedno mam przejechać. Tylko już za późno, nie dam wam najlepszego okrążenia, bo najlepsze okrążenie to miałem drugie. Naprawiałeś coś w tym, w boksie?
Tak, skrzydło. Znaczy nos z przodu.
Masz jakieś softy? Zobacz, to może na końcu mógłbyś na softy przerzucić. Nawet używane, wiesz o co chodzi?
Mm, no wiem, wiem, zobaczę na razie. Na razie muszę się tu skupić, bo
Który? dziewiętnasty dalej?
szesnasty.
Uuu. Trzymam kciuki za punkty.
Albo za safety cara.
No, no.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Mam żółte światło, ale się nie widzę z tyłu.
Nie, bo to dla Tsunody było.
Znaczy te niebieskie, niebieskie światło.
To było dla Tsunody. Nie dla ciebie. <laughs> Teraz nie masz, nie?
Nie.
No właśnie.
Co tam?
Uhu, pierwsza wygrana. Uhuhuhuhuhu.
Jak pierwsza? A nie wygrałeś w tym?
Nie.
Wczoraj?
Nie, nie, wczoraj byłem trzeci.
A, trzeci.
Wczoraj dwa razy byłem trzeci i teraz pierwszy. Także z podium nie schodzę. A dzisiaj nawet e, moja przewaga rośnie.
Albert Park.
Mm, proszę Państwa, cóż za porażka. Kolejna z rzędu.
Przedtem byłeś szesnasty, teraz piętnasty, teraz szesnasty, także...
To tu... <laughs> Także nie, nie ma progresu, tylko jest jeszcze gorzej.
<laughs> Reg...
A great race
Regres.
Regres, no.
then and a fantastic victory here at Albert Park.
Czasami się tak zdarza, no, ale ty masz
Well, Anthony David took a resounding victory
No ale cóż, to
lepsze...
today, but what set them apart from the rest?
czasami, wiesz, trzeba dojść do dna, żeby się odbić po prostu, no.
Well, tyre management probably played quite a
Tak, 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 coś w tym jest.
No.
large role in the outcome of this one.
Zacząłeś dobrze dwoma pole position i drugim
As ever, it's not just about speed, it's all about
Tak.
miejscem.
maintaining that speed consistently over a stint, over this
O, <laughs> się wywalił. To było dobre.
<laughs>
distance. So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's
To było dobre. Dokładnie.
The faces on our top three look so incredibly
I bum.
No
<laughs>
happy as they make their way up to the podium.
cóż, no cóż, raz się przegrywa, raz się przegrywa. Następnym razem się też przegra.
A much-deserved victory.
Będzie git.
Pewnie ja. <laughs>
No. Okej, dziękuję. W takim razie do usłyszenia next time.
Dziękujemy bardzo. Na razie wyłącz nagrywanie.